Irańskie władze walczą o przetrwanie. Pytanie brzmi, kiedy reżim upadnie, bo historia pokazuje, że system oparty wyłącznie na terrorze ma swój termin ważności. Tymczasem wybory na Węgrzech już za 3 miesiące. Czy porażka Fideszu to koniec bezpiecznej przystani dla Ziobry i Romanowskiego? W tym samym czasie Grenlandia dzieli mocarstwa. W sprawie spornej wyspy głosy zabrała Rosja. Czy intencje Moskwy są szczere? A może to test reakcji Zachodu na łamanie międzynarodowych norm? Odpowiedź już za chwilę. Zapraszam do oglądania. IRAN na krawędzi. Sytuacja przypomina stan wojenny. Czy to oznaka siły, czy panika władz? Obecna sytuacja w Iranie ujawnia coś więcej niż tylko kolejny cykl protestów i represji. Być może jest to moment, w którym fundamenty systemu zaczynają pękać. Kiedy władze używają karabinów przeciwko obywatelom, a bilans ofiar sięga 3000, nie mówimy już o tłumieniu protestów. To desperacka próba utrzymania władzy przez reżim, który traci grunt pod nogami. Skala obecnego buntu wskazuje na coś fundamentalnego. To nie są już uliczne zamieszki wielkomiejskiej młodzieży. Tym razem buntują się ci, na których reżim mógł dotąd polegać. Mieszkańcy małych miast, tradycyjnie lojalne grupy społeczne. Właśnie ta zmiana składu protestujących czyni sytuację wyjątkowo niebezpieczną dla władz w Teheranie. W tym spadek riala o 80% w rok był katalizatorem, a nie jedyną przyczyną. Stan wojenny, blokada internetu, tysiące aresztowań. To nie są oznaki siły, to panika. Takie środki stosuje się wtedy, gdy standardowe metody kontroli przestają działać. Czy można utrzymać władzę nad 200 miastami jedynie terrorem? Historia pokazuje, że nie na długo. Wstrzymanie egzekucji 800 osób może świadczyć o presji międzynarodowej, ale też o wahaniu władz. Czy to pierwszy sygnał, że władze szukają sposobu na deeskalację? A może objaw wewnętrznych sporów w elitach o to, jak daleko można się posunąć? Możliwe scenariusze są trzy. Pierwszy to stłumienie buntu siłą i powrót do zamrażarki autorytarnej. Drugi to negocjacje i kontrolowane reformy. Trzeci to eskalacja prowadząca do upadku systemu. Historia nauczyła jednak, że reżimy rzadko wybierają środkową drogę. Albo wygrywają przez terror, albo przegrywają całkowicie. Dla regionu każda opcja niesie konsekwencje. Irański reżim jest kluczowym graczem na Bliskim Wschodzie. Jego destabilizacja może wywołać efekt domina, od Libanu po Jemen. Z drugiej strony jego upadek mógłby przynieść nadzieję milionom ludzi żyjących pod dyktaturą. Blokada internetu utrudnia weryfikację faktów, ale jedno jest pewne, odwrotu już nie ma.
Los dwóch polityków w rękach węgierskich wyborców. Co z azylem Ziobry i Romanowskiego? Co się dzieje, gdy los dwóch polskich polityków zależy od wyniku wyborów w obcym kraju? Zbigniew Ziobro przebywa w Budapeszcie od listopada 2025. Marcin Romanowski od grudnia 2024 roku. Obaj uzyskali azyl polityczny za rządów Viktora Orbana. Wybory odbędą się za 3 miesiące. To nietypowy przypadek, gdzie polityka wewnętrzna jednego państwa bezpośrednio wpływa na sprawy sądowe innego. Peter Magyar prowadzi w sondażach, ale historia uczy ostrożności. Jego deklaracje wobec polskich polityków są jednoznaczne. Główny rywal Orbana zapowiedział, że pod rządami jego partii Tisza Węgry nie będą udzielać schronienia zagranicznym politykom objętym postępowaniami karnymi w swoich krajach. Pokazuje wprost, że opozycja chce zerwać z protekcjonalizmem wobec zagranicznych sojuszników węgierskiego premiera. Czy to wystarczy, by przekonać niezdecydowanych? Dla PiS to poważny problem wizerunkowy. Ponad połowa Polaków uważa pobyt Ziobry na Węgrzech za obciążenie dla partii. To rzadki przypadek, gdy tak wielu wyborców krytycznie ocenia działania własnego obozu politycznego. Tymczasem z grudniowego sondażu Pollster wynika, że ponad 80% Polaków uważa, że były minister sprawiedliwości powinien wrócić do kraju i stanąć przed sądem. Zaledwie 17% badanych wyraziło przeciwny pogląd. To prawie o połowę mniej niż ogólnopolskie poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości. Jeśli Magyar wygra, polscy politycy będą musieli szybko znaleźć alternatywę. Pogłoski o azylu w USA brzmią niedorzecznie, ale też pokazują desperację sytuacji. Trump może być do tego skłonny, ale czy zaryzykuje komplikacje dyplomatyczne z Polską? Dla stosunków polsko-węgierskich każdy scenariusz jest trudny. Wygrana Orbana utrzyma status quo, ale pogłębi frustrację polskiego rządu. Wygrana Magyara może poprawić relacje z Warszawą, ale stworzy precedens, w którym poszczególne rządy zaczną weryfikować azyle udzielone przez poprzedników. Najbardziej nietypowe w całej sytuacji jest to, że los dwóch polityków zależy od decyzji węgierskich wyborców. To pokazuje, jak wzajemnie zależne stały się systemy polityczne w Europie Środkowej. Grenlandia dzieli mocarstwa. Co o ambicjach Trumpa mówi Rosja? USA testuje coś więcej niż roszczenia do wyspy. Być może to, jak daleko może posunąć się wobec sojuszników oraz jak Unia Europejska zareaguje na presję i gdzie leżą granice NATO. Karoline Leavitt jasno stwierdziła, że europejskie wojska nie wpłyną na decyzję prezydenta. Czy jest to deklaracja siły, czy może ignorancja wobec sojuszników?
Trump mówi o narodowym bezpieczeństwie i nie wyklucza siły. Jednak co naprawdę stoi za amerykańską kampanią strachu? Jeśli amerykańskie wojsko ma dziesiątki baz i opcji strategicznych, dlaczego nagle Grenlandia stała się niezbędna? Odpowiedź może leżeć gdzie indziej, w surowcach, symbolice politycznej lub testowaniu granic prawa międzynarodowego. Na uwagę zasługuje reakcja Rosji. Moskwa potępia zakusy Trumpa, uznaje je jako naruszenie prawa międzynarodowego i potwierdza suwerenność Danii. Brzmi to dość dziwnie ze strony kraju, który anektował Krym. Pytanie brzmi, czy Rosja szczerze broni zasad, czy wykorzystuje sytuację do pokazania USA jako agresora. A może po prostu monitoruje, jak Zachód reaguje na łamanie norm, by tę wiedzę wykorzystać do własnych planów. Tymczasem Europa wysyła misję wojskową na Grenlandię. Wydaje się jednak, że nie jest to realna obrona przed USA, a bardziej sygnał polityczny. Pokazuje, że Europa traktuje sprawę poważnie, ale czy ma narzędzia, by coś zmienić? Dania jest w trudnej sytuacji. Jest za mała, aby stawić opór militarny i za słaba, by zignorować presję. Balansuje między godnością a realizmem. Jeśli USA naciskają na Danię pomimo protestów, każdy średni kraj w NATO zacznie się zastanawiać, czy sojusz chroni suwerenność, czy tylko większych graczy. To podważa fundament zaufania. Dla Rosji i Chin to prezent propagandowy. Mogą wskazywać, że jeśli USA łamią prawo międzynarodowe wobec sojusznika, to ich działania na Tajwanie czy w Gruzji są również uzasadnione. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek.